Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Zaczynamy, drodzy Państwo, kolejny odcinek programu Pogadajmy o typach na kanale BETFAN na YouTubie. Przypominam oczywiście o kodzie YouTube 600, który znajduje się na dole ekranu. Powinnam standardowo omówić najpierw typy Miecia, ale oszczędzę mu tego. Ale chciałam tylko powiedzieć, że znowu Stal Mielec ratuje mu honor, no ale już nic więcej nie dodam. Zresztą Stal też zostaje w naszej kochanej Ekstraklasie, o której też słówko, ale nie tak dużo jak ostatnio. Malutko, malutko będzie o Ekstraklasie. A ze mną człowiek, który oczywiście Ekstraklasę zna bardzo dobrze, zna reprezentację, zna Ligę Francuską, zna Ligę Niemiecką i te tematy też oczywiście dzisiaj poruszymy. Tomasz Kłos, dzień doberek.
Witam, dzień dobry, dzień dobry.
Mój drogi, więc na początek pojedynek dwóch Polaków sobie weźmiemy na warsztat. Robert Lewandowski i, żebym znowu nie pomyliła braci Gikiewiczów, czy Łukasz, czy Rafał? Bramkarz.
Rafał.
Rafał Gikiewicz. Dobra, to jest zawsze dla mnie.
Miałem tych obu zawodników jeszcze będąc dyrektorem sportowym ŁKS-u Łódź. Grali w ŁKS-ie chyba sezon 2010-11, jeśli się nie mylę, także Łukasz, przepraszam, tylko Łukasz, bo napastnik Rafał wtedy chyba ze Śląska do Barcelony.
No ja w tym samym czasie ich poznałam, jak grali w Śląsku i po prostu dla mnie, jak ich widzę, to ich poznam.
Tak. Nie, to już od nas, z ŁKS-u odszedł do Śląska, Łukasz.
No to jak ich widzę, to już to wiem. Łukasz, Rafał, nie ma problemu, ale jak mam tak pierwszy zakminić...
Wystarczy na ręce spojrzeć, bo Łukasz ma trochę od bramka połamane palce, nie?
Tak, ale ja mam właśnie problem z zapamiętaniem, że bramkarz to Rafał, napastnik to Łukasz.
Aha.
W tę stronę mam problem, no ale pewnie jak powtórzymy parę... Oj, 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 oj.
Tak bywa. Kiedyś było z braćmi Żewłakowami.
Właśnie dzwoni do mnie Michał Żewłakow.
O, okej.
Uwaga. <laughs> Halo?
Na wizji.
<laughs> Halo, halo? No hej Michał, właśnie nagrywam z Tomkiem Kłosem teraz
Nie. No Jezus Maria, on nie da chwili spokoju, już wyczucie ma.
BetFan. <laughs>
Michał?
Właśnie, dziękuję ci właśnie.
Michał, bo Parosa otwierają teraz.
<laughs> Czekaj.
Żebyś się nie zachowywał tak jak na kadrze, tylko kultura, nie?
No wiesz co, no...
<laughs>
Wiesz, o kulturze to możemy i zachowaniach porozmawiać w innym programie. <laughs> Ale w Parosie sobie wyjaśnimy.
Ja też czekam na zaproszenie do Parosa wreszcie.
<laughs> Za tydzień 29 otwierają.
Nie twierdzę, że nie byłam, ale... O, wspaniale, to ja...
Michał ma rezerwację na 80 miejsc.
<laughs> Na 80 dni z góry. <laughs> To ja chętnie, to ja kontaktować, więc...
Spytaj się, kiedy po kosmetyczkę przyjedzie.
Kiedy po kosmetyczkę przyjedziesz, się pyta Tomek.
Czy mam wystawić na Allegro?
Czy ma wystawić na Allegro?
Pochodził w czym fajnym, tak?
Żebyś sobie zatrzymał. Żeby jak pójdziesz z tą kosmetyczką do Parosa, to coś wyrwiesz w końcu. <laughs>
Słuchaj, Michał, dam tobie, żebyś w końcu miał coś oryginalnego. <laughs> Chyba że nam od naszego kolegi kupisz sobie, już nie będę mówił nazwiska.
No więc wracając do naszego meczyku.
<laughs> Jubilata.
Tak, Rafał się zarzekał, że zrobi wszystko, żeby nie pozwolić Robertowi tego rekordu, bo on wyrównał ten rekord Gerda Müllera, a on powiedział, że nie pozwoli mu go pokonać, będzie stał dzielnie między słupkami. No a ty myślisz, że który z Polaków górą w tej potyczce?
Myślę, że Bayern jednak musi ten mecz wygrać, bo przyzwyczajeni, zwłaszcza na swoim miejscu, kibice przed telewizorami w tym momencie są. W pierwszym meczu to właśnie Robert Lewandowski strzelił bramkę wygraną przez Bayern 1-0 w 13 minucie. Ale powiem szczerze, że 3 lata temu był taki mecz, gdzie Augsburg 1-1 zremisował na stadionie Allianz Areny i było ciekawe. Ciekawie, także no Robert dzisiaj zrobi wszystko. Widać było, że troszeczkę w ostatnim meczu, gdzie miał dwie sytuacje jeszcze i mógł sprawę całkowicie zakończyć. Myślę, że troszeczkę stresu jednak w tym momencie było.
No a co ty na te takie dla mnie dziwne rozważania dziennikarzy i prasy, że w ogóle powinien z szacunku do Müllera nie zagrać?
Nie, to jest w ogóle. Mhm.
To czytałeś?
No tak, no a to teraz jeżeli dziennikarze niemieccy tak piszą, to hiszpańscy mają pisać, że Messi ma nie strzelać bramek, albo Włosy, że Ronaldo, albo jak był w Realu Madryt.
Tak.
Nie, no to jest po prostu Niemcy są, jak to Niemcy, chcą swojego na piedestale i tutaj próbują wszelkimi możliwymi sztuczkami odwieść Roberta od tej decyzji, ale Robert dobrze się wypowiedział, bo czytałem jego wypowiedź. Gram po to, żeby rekordy śrubować, żeby ktoś później mógł jeszcze wyżej sobie poprzeczkę stawiać i to rozwiązało spekulacje.
No dokładnie, podwyższa poziom.
Dla mnie no, zdobędzie tą kolejną bramkę, jak nie więcej. Oczywiście Rafał jako bramkarz drużyny przeciwnej Augsburga zrobi wszystko, żeby utrudnić mu życie.
No to może w jakimś stopniu to zdoła zrobić, ale miejmy nadzieję, że przed pobiciem tego rekordu go nie powstrzyma, czyli co? Bayern, Augsburg, jedyneczka.
Zdecydowanie tak.
Jedyneczka. Dobrze, a teraz mamy bardzo ciekawe typy i to jest bardzo oryginalny odcinek, ponieważ w ten sposób jeszcze nie działaliśmy tutaj, ale jako że kończą nam się sezony danych lig, to typujemy zwycięzcę tego mistrza kraju. Od czego zaczynamy? Może od Francji.
Może od Francji, tak. Francja wczoraj Mecz finału Pucharu Francji. Paris Saint-Germain pokonało Monaco na Stade de France 2-0. Mbappé i Icardi, dwie bramki dla Paryżan. No tutaj Paryżanom będzie niezwykle ciężko zdobyć w tym roku mistrzostwo. W ostatnich 5 latach Paryż zdominował tą ligę.
Zerknę jak tam.
Przewaga w ostatnim chyba w 2016 roku, jeśli się nie mylę, Monaco zdobyło mistrzostwo 2016-17, a Paryżanie później w kolejnych latach to już była przewaga 10, 15, 20 punktów. No po prostu można powiedzieć, bawili się.
Ale fajnie jest, bo też jest Lille 80 punktów, PSG 79, Monaco 77, więc całkiem ciekawa końcówka.
Tak jest. Tak, tylko patrząc na to, z kim gra Lille, czyli gra z Angers, które gra o nic, ma 12 miejsce, pewne utrzymanie, aczkolwiek wszystkie trzy drużyny grają wyjazdowe mecze, no to na pewno drużynie z północy będzie dużo, dużo łatwiej.
Mhm.
PSG gra z Brestem, a Brest gra jeszcze o utrzymanie, także mecze wyjazdowe są naprawdę ciężkie.
Tutaj będzie walka. Mhm.
No i Monaco gra z Lens, Lens też o nic, ani o puchary, ani o spadek, także będą piłkarze z Księstwa próbowali oczywiście zdobyć tam 3 punkty, ale jeżeli spojrzymy na ostatnie mecze tych drużyn, ostatnich 5 meczy, to Monaco 4 zwycięstwa, jedna porażka, na PSG 4 zwycięstwa, 1 remis. Tutaj gorzej troszeczkę Lille wypada, który jest teraz na pierwszym miejscu w ligę i 3 zwycięstwa, 2 remisy, aczkolwiek no, ten jeden punkcik ma przewagi i to go faworyzuje.
Czyli Lille mistrzem Francji, a Polska mistrzem Polski.
Tak, patrząc na to, kto z kim gra, to a Polska mistrzem Polski już jest.
<laughs> Dobra, no to lecimy dalej. Och, może, no dobra, no to La Liga.
La Liga. No tutaj jest niezwykle, niezwykle ciekawie.
No to najciekawszy temat dla mnie oczywiście.
Mecz Atletico i Realu. Real u siebie. Atletico na wyjeździe z Valladolid. Real u siebie z Villarreal. Aczkolwiek Atletico gra z Valladolid i oni grają jeszcze, czyli gospodarze tego meczu, grają o utrzymanie, także to będzie naprawdę ciężki mecz.
Ale Atletico znowu jest w takiej sytuacji, że ma wszystko w swoich rękach.
Oczywiście, że tak.
No.
Z drugiej strony Villarreal nie gra o nic, to może też rangę tego spotkania troszeczkę obniżyć. Real gra u siebie, no musi wygrać i zrobią wszystko, żeby wygrać.
No.
Pamiętamy finał Ligi Mistrzów, gdzie praktycznie Atletico było już w finale i Ramos w 88 minucie, później już chyba 4-1 się skończyło, jeśli się nie mylę, także mają do wyrównania niejedne porachunki, bo ostatnie lata, trzeba powiedzieć, zdominowane wiadomo przez Real Barcelonę i Atletico gdzieś tam próbowało się wciskać między nich. Raz chyba się udało, wicemistrzostwo zdobyli 2 lata temu. No a teraz, no tutaj powiem tak, jeżeli mam stawiać na mistrzostwo, to postawię na Real, bo Real jest bliższy mojemu sercu, bo gra u siebie.
A jest, ty cały na biało tutaj siedzisz.
Ja tak, ja bardziej Real niż Barcelona, tak.
Mhm.
Bardziej Real, No i patrząc na ostatnie mecze, w 5 meczach realnie stracił, nie przegrał żadnego meczu. Atletico się to przytrafiło, ale myślę, że tutaj Simeone, Diego zrobi wszystko, żeby jego zawodnicy w tym meczu wyszli zwycięsko. No tutaj jest akurat taka różnica, że remis nic im nie daje w przypadku zwycięstwa Realu, a Valladolid, no jeżeli by wygrało, zrobiło taką niespodziankę, to moczy jednych, a generalnie może się wydźwignąć ze spadku.
Jesteś fanem Diego Simeone?
Generalnie bardziej Zidana. Bardziej Zidana, bo podziwiałem go jako zawodnika. Miałem możliwość grania chyba dwóch meczy przeciwko niemu. Nie mówię już o reprezentacji, ale w lidze francuskiej. No, dla mnie to był wirtuoz tutaj piłki.
To na pewno, nie no, to Guardiola, Zidane.
A Simone, ale Simone też na swojej pozycji, na szóstce, gdzie z tyłu gra defensywnego, no był nie do zajechany i przede wszystkim no, taki charakter widać, że on wpaja swoim zawodnikom w Atletico.
No właśnie, mnie bardziej zaciekawiła jego postać, jak słyszałam wypowiedzi osób, które z nim pracowały, czy to w roli piłkarzy, czy po prostu jakoś współpracowały, że on rzeczywiście jest takim...
Bardzo. Współpracowały. On daje jakieś bodźce, daje dodatkową energię. On potrafił, przecież pamiętamy, jak przychodził do Atletico. Atletico było jedną z x drużyn, które walczyły o puchary, a później w tej trójce zawsze gdzieś tam rywalizowali o medale, o pierwsze, o mistrzostwo, czy tam o drugie miejsce, ale niestety to przy takich drużynach było ciężko.
No to, co oni zrobili w tym sezonie, nie? Ten początek sezonu tego Atletico, później troszkę spadek, nie?
Oczywiście, że tak. Także myślę, że oni już mogli mieć dawno mistrzostwo, ale parę meczy.
Ale... Tak, no, ten dołek się pojawił, no ale to...
Ja myślę, że ta pandemia jednak ma na tym wpływ, bo co innego jak się gra z kibicami, co innego jak...
On o tym też mówił, że to się musi w takim sezonie po prostu...
Oczywiście, że tak.
Dobrze, że to nie padło na końcówkę sezonu, tylko tak mniej więcej, wiesz, po tym dobrej pierwszej części sezonu, później lekki spadek, a wiesz.
Tutaj z Atletico meczu dawałbym X,
Okej.
a Real 1.
A Real jedynkę, to czyli robimy, to już mamy dwa mecze w ten sposób, to będziemy mieć za dużo typów. Ale to może, ale miejmy to na oku w razie czego, a mistrzem Hiszpanii będzie Real Madryt.
Dobrze, to zróbmy tak. Tak, na razie później podejmiemy decyzję. Real. Real Madryt.
No dobrze, mój drogi, teraz jedna z ciekawszych rzeczy, jaką mi tutaj podesłałeś. Druga Bundesliga. I to jest tak, dwa zespoły awansują, trzecia gra baraż z trzecią od końca z Bundesligi, prawda?
Tak.
Dobra. No i <laughs> słucham ciebie, bo ja tutaj, jeżeli chodzi o drugą Bundesligę, to nie będę się popisywać niewiedzą.
No powiem tak. Liderem Bochum 64 punkty, później Holstein Kiel i Greuther Fürth. 62 punkty odpowiednio.
O, jak ładnie, jeszcze raz wymów, jeszcze raz powiedz tak.
Greuther Fürth. Odpowiednio 62, 61 punktów.
To z koniczynką.
Tutaj w najlepszym układzie teraz jest, uważam, oczywiście no Bochum, bo ma 64 punkty, ale Holstein Kiel gra bardzo dobrze, 4 mecze z 5 wygranych ostatnich. Gra z Darmstadt, z drużyną, która jest 8 w tabeli, gra o nic tak naprawdę, ani spadek, ani awans gdzieś tam, czy tam możliwość gry w baraży nie grozi. I tutaj jestem przekonany, że ta drużyna na pewno będzie, która awansuje bezpośrednio. To na pewno. Bochum. Bochum to jest ciekawe, bo gra z Sandhausen, które gra utrzymanie, ma 15 miejsce i tutaj jest walka na śmierć i życie, a patrząc na to, z kim gra Greuther Fürth, który gra z Düsseldorfem, to prawda, to jest czwarta drużyna, ale ona nie ma szans już awansować do baraży. No po prostu mecz, czwarte miejsce, dla nich sezon już się skończył, parę chyba dwie kolejki temu, jak już nie mieli szans.
Okej, więc też o nic dla nich. Mhm.
I tutaj, no ale tutaj bym jeden mecz może z tego wybrał.
Wybrał sobie.
Tak, Holstein Kiel, jedynka zdecydowana w Darmstadt.
Mhm. Okej, no i super, dobrze. Bardzo to jest ciekawe. Teraz to, co lubimy najbardziej, <laughs> czyli nasza polska liga, ale pierwsza, ale w przyszłości Ekstraklasa, bo do tego będziemy zmierzać.
Polnische Liga, ale pierwsza. Tak, przyszłość. Tak. Tak, tutaj no, niesamowita sytuacja jest w tym roku, 30 kolejek poza nami w pierwszej lidze i teraz akurat w tej kolejce przyszły mecze takie jak Nieciecza Tychy. To jest pierwsza z drugą drużyną. Jedna ma 61 punktów, druga 56 i tak naprawdę jeżeli Nieciecza wygra u siebie, to tak naprawdę trzy kolejki przed końcem można powiedzieć, patrząc na zestaw innych par, które będą w następnych kolejkach, już bezpośrednio uzyskała awans, upragniony awans rzeczy tego, bo tam jest Mariusz Lewandowski trenerem.
Ja jeszcze tylko dodam, że ja nie wiedziałam, że będzie o pierwszej lidze, to miał być typ niespodzianka, ale nie wytrzymaliśmy, jak Tomek już tylko przyszedł, to mi od razu powiedział, to piąte to będzie pierwsza liga. <laughs>
Tak jest, ale ten mecz grają w Niecieczy, aczkolwiek jeżeli mamy spojrzeć na to, kto w ostatnich meczach lepiej się prezentuje, to zdecydowanym faworytem tutaj jest GKS Tychy, czyli goście, bo oni z pięciu ostatnich meczy 4 wygrali, a Nieciecza gdzieś tam się troszeczkę zatrzymała.
Ale pewnie będziemy oba te zespoły mogli oglądać, co? W Ekstraklasie.
Oby, ale tutaj jeszcze nie.
Oby, oby. No wiem, jeszcze tych kolejek, o Jezus.
Pamiętajmy, że Arka gra z Widzewem w tej kolejce, ma jeden punkt mniej od tych. Jeżeli wygra, to ich przeskoczy. Pamiętajmy, że Radomiak gra na wyjeździe już z zdegradowanym Bełchatowem i tutaj można śmiało obstawiać i ma tyle samo punktów co Tychy.
Mhm.
I no to spowoduje, że ta konkurencja będzie już dużo mniejsza i bardziej wykrystalizowana.
A co z twoim ostatnim ekstraklasowym klubem?
No właśnie ŁKS jeszcze tutaj jest, ma szansę, ale to już bardziej w kategoriach i kontekście barażu gra u siebie z no, nie będącej w formie drużyną Łęcznej, gdzie tak naprawdę W środku sezonu naprawdę była często na drugim, pierwszym miejscu, ale gdzieś tam no, forma gdzieś tam poszła na bok i w ostatnich 5 meczach 3 remisy, 2 porażki, także ŁKS też przystopował, trzeba powiedzieć.
No, też już myślałam, że będziemy ten piękny hymn śpiewać.
No ale stać te drużyny na to, żeby grały w barażach, no bo to uatrakcyjni jeszcze bardziej tę walkę o awans, ale tutaj zdecydowanie niespodziankę bym, można powiedzieć, powiedział, dwójka w meczu Nieciecza Tychy.
Okej, no to mamy to. I tym pięknym akcentem zamykamy sobie nasz dzisiejszy program.
Tak.
Później sobie jeszcze te typy podsumujemy. Bardzo Ci dziękuję, Tomek, i nie zabieram Ci już czasu, bo wiem, że jesteś człowiekiem niezwykle zajętym, a ja tak sobie jeszcze robiłam research, jeżeli chodzi o Ciebie i tak patrzę, patrzę, koniec kariery ŁKS z powodu kontuzji.
Dziękuję również.
I sobie myślę, kurde, no to tak jeszcze cały czas ta kontuzja i czekasz, jeszcze masz zamiar wrócić, czy już te old boye Legia to już było zwieńczenie Twojej kariery piłkarskiej?
Nie, to Oldboye Legia już były najpierw Oldboye ŁKS-u Łódź, jak byłem dyrektorem w Łódzkim Klubie Sportowym. Teraz też nieraz bywają mecze Oldboy.
A dzisiaj przypomnij mi 2 godzinki, co robiłeś? Co grałeś?
Padel.
Padel, no.
Padel. Ale jeszcze został mi po południu tenis wieczorny, także o, czyli pewnie, ale na zewnątrz czy do środka?
A ja też się wybieram na padle dzisiaj. Mhm. Na zewnątrz.
Na zewnątrz.
Na zewnątrz. A można w ogóle w środku?
Oczywiście jest hala bardzo duża, profesjonalna w Warszawie i tam są rozgrywki ligowe nawet. Od pierwszej do siódmej ligi.
To my się żegnamy, bardzo dziękujemy i sobie tutaj <laughs> teraz to wszystko wyjaśnimy. Tomek Kłos, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Halo, halo? No hej Michał, właśnie nagrywam z Tomkiem Kłosem teraz
Nie, Jezus Maria, on nie da chwili spokoju, już wyczucie ma.
BETFAN. <laughs>